Nim przejdę do historii Cold War'a, może wspomnę coś o akcji promocyjnej tej gry. Wiem, że części z Was to kompletnie nie interesuje, więc postaram się streścić to najbardziej, jak się da. Streamerzy, youtuberzy czy influencerzy dostali tajemnicze skrzynie z informacją, by otworzyć je dopiero 10 sierpnia. W środku znajdowały się tajemnicze listy i takie slajdy, które wkłada się do rzutnika z mapami czy częściami szyfrów. W mniej więcej podobnym czasie gracze grający w Warzone mogli również doświadczyć swoistego rodzaju zakłóceń, wyglądających trochę, jakby ktoś zakłócał łączność, co tym bardziej podpaliło ciekawość graczy. Potem gracze dostali dostęp do strony internetowej pawntakespawn.com, gdzie znajdował się ekran starusieńkiego telewizora, na którym to z czasem pojawiały się kolejne nagrania uchylające rąbki fabuły najnowszej, jeszcze wtedy nieznanej części Koda i na którym w końcu pojawił się trailer i gracze się cieszyli, albo nie, chyba tak, nie mam pojęcia, bo jakimś cudem kompletnie mnie to minęło, więc czytam, co tam znalazłem o tych wydarzeniach w internetach. No to tyle ze streszczenia tej akcji, a teraz do historii. Fabuła tej części gier z serii Call of Duty dzieje się, jak sama nazwa wskazuje, w czasach zimnej wojny i oczywiście gdzieś pomiędzy pierwszym a drugim Black Opsem. Dość klimatyczna muzyka, stary telewizor z dupką i nagrania niczym te z dzieciństwa ludzi jeszcze trochę starszych niż ja, przedstawiające czasy, gdy prezydentem Stanów Zjednoczonych był jeszcze Ronald Reagan, a świat był trochę inny od tego, w którym obecnie żyjemy. Początkowo wesoła muzyka zmienia się na taką coraz bardziej dołującą, a narrator zostawia gracza z informacją, iż świat znowu stoi na granicy wojny. Służby specjalne robią, co mogą, by zdobyć jakąś przewagę nad coraz bardziej wrogimi krajami i reagują niemal natychmiastowo na ruchy przeciwnika na tej trochę bardziej skomplikowanej szachownicy w grze o dominację. Tak też przechodzimy do gry, gdy 52 obywateli USA zostaje wziętych jako zakładnicy z amerykańskiej ambasady w Teheranie. I tym razem służby działają i znajdują powiązaną z tym dwójkę terrorystów i po zatwierdzeniu akcji przez samego prezydenta wysyłają swoich najlepszych ludzi do Trabzonu, dawnego Trapezuntu w Turcji, gdzie załatwiają wtyki w policji 15 minut braku reakcji służb, by w tym oknie czasowym móc pojmać i przesłuchać pierwszego z niemilców, niejakiego Khasima Javadiego, który ma naprowadzić bohaterów na swojego szefa Arasha Kadivara. Miłym zaskoczeniem jest skład drużyny, to jest znani nam z poprzednich części Frank Woods, Alex Mason, w którego się wcielamy, czy też nowa postać Russell Adler, ich przełożony w CIA, będący kolejną osobą napisaną tak, by poziom testosteronu wywalał drzwiami i oknami. Po opuszczeniu baru i dozbrojeniu panowie udają się do miejsca, gdzie przesiaduje Khasim i zaskakują jego obstawę, lecz niestety nie na tyle, by go od razu pojmać. Ofierze udaje się przedostać na dach i rozpocząć ucieczkę po przylegających do siebie budynkach obstawionych przez swoich ludzi, zmuszając bohaterów do zwolnienia tempa, co jednak ostatecznie i tak nie ratuje go przed pojmaniem i przesłuchaniem na krawędzi dachu jednego z budynków.
Przerażony wyćwierkuje chłopakom co wie, jak mały ptaszek, po czym bohater może go uwolnić i pozwolić mu lecieć w dół. Bądź pojmać, bądź wypuścić, co skończy się zabiciem go przez Adlera. Tak, tak, moi drodzy. Wraca mechanika wyborów niczym z Black Opsa 2 i tak jak tam bohater będzie mógł teraz decydować o przyszłości, lecz w trochę mniejszym wydaniu. Niezależnie od tego wyboru, Mason z resztą dowiadują się, że Kadivar ma mieć następnej nocy spotkanie na miejscowym lotnisku, co pozwala im na skontaktowanie się z Hudsonem i zaplanowanie zasadzki. Tak też następnej nocy panowie przedostają się po cichu na płytę lotniska, gdzie po zajęciu dogodnej pozycji czekają i szukają Arasza. Ten ostatecznie przyjeżdża z nieznaną bohaterom osobą, którą jednak zabija z pistoletu i odchodzi w stronę samolotu. W tym momencie Mason dostaje znak i strzela, lecz nieszczęśliwie kula z karabinu snajperskiego nie trafia w cel i rozpoczyna się strzelanina, by nie pozwolić terroryście na ucieczkę. Sytuacja jest dość chaotyczna i szybko zmienia się w pościg jednym z jeepów za uciekającym samolotem, wysadzeniem go przy pomocy zdalnie sterowanego samochodzika i prawie śmiercią Masona przez przygniecienie skrzydłem, gdyby tylko nie był Masonem. Ostatecznie Woods wyciąga z wraku samolotu Arasza, który śmiejąc się zwiastuje zniszczenie Zachodu przez niejakiego Perseusza, a Adler zabija go wstrząśnięty faktem, iż owy nieznany nam jeszcze Perseusz jednak żyje. Misja się kończy i zaczyna cutscenka, w trakcie której Adler opowiada nam, o co chodzi w tym całym Perseuszu. Mianowicie jest to pseudonim sowieckiego agenta, geniusza, który niczym szachista rozgrywał amerykański wywiad. To ten człowiek miał być ponoć odpowiedzialny za wykradnięcie danych odnośnie projektu Manhattan, sukcesy Wietkongu w trakcie wojny we Wietnamie i wiele innych akcji. Jednak przez kilka ostatnich lat nie było o nim żadnych informacji, przez co wywiad odetchnął z ulgą i założył, że ten nie żyje, jak się okazało, niesłusznie. Te informacje zmusiły bohaterów do zmiany planów. W trakcie zgromadzenia w gabinecie należącym do samego prezydenta, trójka bohaterów wraz z Hudsonem, ludźmi prezydenta i samym prezydentem Reaganem postanawiają przekazać Adlerowi misję zebrania specjalnej ekipy z nim na czele w bliskiej współpracy z Woodsem i Masonem, by powstrzymać Perseusza mogącego zachwiać równowagą sił. Tak też wchodzi ekspresowy Bandolero Calderon i Adler montuje ekipę, na którą składają się byli żołnierze czy też agenci z wywiadów innych państw, których wymienię przez grzeczność. To tak. Brytyjka Helen Park z MI6, Amerykanin Lawrence Sims, Amerykanin żydowskiego pochodzenia Eleazar Lazar, a to nie wiem jak przeczytać, powiedzmy, że Azoulay, Mason, Woods, Adler oczywiście i niejaki bądź niejaka Bell, czyli postać, którą gracz sobie sam tworzy. Znaczy nie ma tego zbyt dużo, bo jest imię, nazwisko, kraj pochodzenia, karnacja, byłe miejsce służby i perki w ramach profilu psychologicznego, które zwiększają prędkość sprintu, liczbę magazynków, obrażenia itd., itd. I w którą to postacią będziemy teraz grać, ale spokojnie, w Masona również będziemy mieli okazję się wcielać. Drużyna zbiera się w kryjówce w zachodnim Berlinie, lecz z braku żadnych mocniejszych poszlak postanawiają przypomnieć sobie ich ostatnie spotkanie z Perseusza. A że Bell ma pewne problemy z pamięcią, to reszta przypomina mu, jak to było, by ten mógł sobie przypomnieć te wydarzenia.
Tak więc wcielamy się w Bella i cofamy do stycznia 1968 roku do Camp Haskins w Wietnamie i operacji Złamana Szczęka. Będący wtedy już wyższym w hierarchii od Simsa i Bella Adler nakazuje im udanie się do bazy Ripcord, by wspomóc obronę obleganej przez Wietkong bazy. Lecz zaraz po wzbiciu się w powietrze dostają od niego także drugą, dodatkową misję, którą ma być zboczenie na chwilę z kursu w kierunku wioski, w której przebywać ma wysoki rangą sowiecki agent niejaki Perseusz. Po dotarciu na miejsce to okazuje się być solidnie bronione, lecz przy użyciu minigana udaje się zgasić nieco zapał obrońców i wylądować na jednej z ulic. Przy pomocy wsparcia z powietrza Bell z Simsem przedostają się do miejsca, w którym znajdują i unieszkodliwiają dwóch Rosjan i po zabezpieczeniu danych list rozmów przedostają z powrotem na śmigłowiec, by dołączyć do reszty sił i kontynuować ich pierwotną misję, w ramach której niszczą wietkongskie chatki, domki, ludziki, a także sprzęt, w tym sowieckie hańdy, by powstrzymać szturm na bazę Ripcord i odebrać ważny dla dowództwa ładunek, którym okazuje się być mini bomba atomowa. No nic, paczuszka na pokład, proszę nią nie trząść i w górę śmigłowce, by zdążyć jeszcze na kolację. Lecz nadlatujące pociski RPG uszkadzają pobliski pojazd, doprowadzając go do zderzenia z tym, w którym siedzieli chłopaki i posłania obu na ziemię. Pod naszym poprzednim filmem Wiceroflejowski zadał mi pytanie, by wymienić chociaż jedną część Call of Duty, gdzie nie traci się przytomności. Moja odpowiedź to nie wiem, ale zaraz po upadku śmigłowca na ziemię Bell traci przytomność, więc to na pewno nie ta, szukamy dalej. Obudzić się pomagają mu dźwięki lecących pocisków i przeklinającego Adlera, po czym łapie minigana i wisząc do góry nogami strzela aż do skończenia się amunicji, po czym we trójkę wraz z Simsem wychodzą z wraku i chowają się za skałami, broniąc atomówki przed nadciągającymi przeciwnikami do momentu zrzucenia na las napalmu i przybycia wsparcia, co kwitują jako sukces. Wracamy do bazy, która jest swojego rodzaju lobby przed każdą misją i w której to możemy przeglądać archiwalne zdjęcia, dowody, porobić opcjonalne misje poboczne, które wymagają zebrania przez nas dowodów w misjach fabularnych i o których jeszcze opowiem, porozmawiać z innymi członkami oddziału, czy pobłąkać się po innych pomieszczeniach. W międzyczasie grupa jeszcze raz przeglądała nazwiska z danych znalezionych w Wietnamie i zwraca uwagę na niejakiego Antona Wołkowa, rosyjskiego handlarza bronią, do której doprowadzić ma ich Franz Kraus, będący jego pracownikiem i o których w planowanym spotkaniu w Berlinie doniosła jedna z informatorek. Tak też poprzez wykorzystanie linii metra Bell z Adlerem przedostają się na teren nieprzyjaciela i po kilku mniejszych starciach z niemieckimi patrolami lokalizują punkt obserwacyjny, gdzie identyfikują cel. Później już sam protagonista spotyka się w barze z wtyką Hudsona, by wspólnie podsłuchać rozmowę Krausa, do momentu aż do baru nie wpada policja, a sojuszniczka nie każe nam się ewakuować przez okno w łazience, zlecając bohaterowi uratowanie bądź uciszenie innego informatora, który to jednak został pojmany i lada moment może zacząć sypać. To całe zamieszanie zmusza drużynę do lekkiej zmiany planów, a nasz bohater dostaje polecenie, by po cichu przegrupować się z resztą. Pamiętając jednak o prośbie informatorki, można zboczyć trochę z kursu, by sprzątnąć obstawę piwnicy, zająć się owym pojmanym informatorem i stanąć przed wyborem, czy zabić, czy wypuścić, co już ma wpływ na zakończenie, gdyż jeśli dokładnie przeszuka się pokój, da się znaleźć dokumenty wskazujące na to, iż jest podwójnym agentem i oszukuje Amerykanów pracując dla Rosjan, więc żadnego mitu wypuszczania, proszę strzelać.
Po pozbyciu się nielojalnego problemu oraz przegrupowaniu z Lazarem i Park, Bell przedostaje się do mieszkania Krausa, by przejrzeć, co tam ma ciekawego i zainstalować nadajnik w noszonej przez niego ważnej walizce, a pozostali obserwują budynek i dzwonią na telefon celu, podając się za pracowników, by trochę nam ułatwić zadanie.
Stachu? Stachu? Gdzie pieniądze są za las?
Zadanie ułatwiają nam także naboje z substancją usypiającą, dzięki czemu bohater pomaga żonie naukowca wreszcie trochę odpocząć, po czym przy wykorzystaniu ultrafioletu ten otwiera drzwi do ukrytego pomieszczenia, gdzie znajduje walizkę z dokumentami i zdjęciami broni atomowej i zgodnie z poleceniem umieszcza nadajnik. Jego uwagę przykuwają jednak niepokojące odgłosy wydobywające się z szafy i otwiera ją, znajdując tam uwięzioną informatorkę z baru. Niestety sytuacja zaskakuje go na tyle, że kompletnie daje się podejść od tyłu i pada nieprzytomny, ogłuszony przez Krausa. Druga utrata przytomności. Bell budzi się w jakimś magazynie wraz z pojmaną informatorką oraz Krausem i Wołkowem, do którego ten ich jakoś zaciągnął, a także tym gościem podwójnym agentem, jeśli go nie zabiliśmy. Krótka, nic nieznacząca rozmowa, próby przesłuchania protagonisty i w wypadku przeżycia tego podwójnego agenta także śmierć sojuszniczki. A potem ratunek przez zlokalizowanych na dachu sojuszników doprowadzonych niczym po nitce do kłębka przez zainstalowany w walizce przez Bella nadajnik. Gdyby Wołkow dowiedział się, jakim idiotą jest Kraus, że nie sprawdził walizki po ogłuszeniu protagonisty, to pewnie sam by go zabił, ale sojusznicy naszego bohatera robią to pierwsi. A sam Wołkow umiera chwilę później zabity przez Bella, bądź nie, przez co zostałby zrekrutowany, ale tu ponownie byłaby droga do gorszego zakończenia, co dowodzi tego, że lepiej zabijać. Stój, nie wolno zabijać, ale tutaj wolno. Informacje zdobyte w siedzibie Wołkowa pozwalają bohaterom potwierdzić posiadanie przez Perseusza bomby atomowej, a zaszyfrowane wiadomości zdradzają współrzędne geograficzne miejsca zlokalizowanego pośrodku niezaludnionego obszaru na Ukrainie, w którym zwiad powietrzny lokalizuje ukrytą przed światem bazę będącą następnym celem. Wyznaczeni do tego zadania Bell i Woods przedostają się w okolice tej wielkiej betonowej półpiramidy i nie wzbudzając alarmu przechodzą do budynku, by po kilku potyczkach w środku odnaleźć ogromną makietę amerykańskiego miasteczka służącą jako plac treningowy dla rosyjskich żołnierzy, a po kolejnych paru potyczkach centrum dowodzenia, w którym włamują się do komputera i dowiadują, że Perseusz zinfiltrował prowadzony przez Hudsona program atomowy CIA o nazwie Greenlight, a owa bomba atomowa została po prostu ukradziona wyżej wymienionemu, o czym ten przez cały czas wiedział, lecz zostawił tą informację dla siebie. Wkrótce potem wybucha alarm i na miejsce zjeżdżają się pojazdami opancerzonymi żołnierze, lecz nie na tyle sprawnie, by Bell z Woodsem nie zdobyli własnego, więc po prostu wyjeżdżają z nim z bazy, organizując tam prawdziwe szkolenie bitewne po drodze, w trakcie którego protagonista ma szansę się trochę wyładować. Jeśli chodzi o Woodsa, ten wyładowuje się jakiś czas później na nosie Hudsona, kiedy to wraz z Masonem i Adlerem spotykają się z nim, by zrozumieć, czemu zataił tak ważną informację. Przyciśnięty do muru zdradza szczegóły operacji Greenlight, która to ma być ostatecznym rozwiązaniem na wypadek wojny z Sowietami i która zakłada umieszczenie głowicy atomowej w każdym większym europejskim mieście, ale no jednej z nich się zniknęło, a gdyby wybuchła, to cały świat obarczyłby winą Stany Zjednoczone, robiąc z nich wroga number one, więc trzeba działać. Z wydruków danych znalezionych w rosyjskiej placówce drużyna znajduje kolejną ciekawą lokację, którą okazuje się być zniszczona przed laty w Black Opsie 1 baza Dragowicza i Steinera w górach Jamantau.
Mason, słysząc te nazwiska, przypomina sobie tą całą mózgopraniową sytuację z liczbami i mimo sprzeciwów reszty nalega, by to on z Woodsem tam wrócili i sprawdzili, czego Perseusz tam szuka. Dzięki kontaktowi z KGB Dmitriemu Belikowie przedostają się ruskim śmigłowcem w okolice bazy i oczyszczając okoliczne budynki z patroli, wśród wschodnich śniegów zbliżają do celu. W pewnym momencie lina, po której Mason zjeżdża, się zrywa i ten zostaje bez broni, błądząc wśród cieni, by z powrotem połączyć się z towarzyszem. Momentami przed oczami przelatują mu serię cyfr i kodów, zwiastując jakąś możliwą psychozę, ale ku mojemu niezadowoleniu te cyfry to jedyne, co zostało w głowie Masona i nie uświadczymy już więcej towarzysza Reznowa. Smutna minka. Bohaterowie się łączą i przedostają na miejsce, gdzie znajdują się kolejne dziesiątki żołnierzy i dużą dziurę z wielkim i starym komputerem rozmiarów kontenera na samym dnie. By przechwycić ten sprzęcior, wzywają Belikowa, który wyciąga go śmigłowcem wraz z nimi na pokładzie i dostarcza do bazy. Analiza sprzętu wykazuje, iż Perseusz szukał na nim zlokalizowanych na terenie Stanów Zjednoczonych uśpionych agentów Dragowicza, co uniemożliwia ich ponowne odnalezienie przez drużynę Adlera. Robi się afera, panie Ferdku, i duży problem, bo jedyne miejsce, gdzie mogą się znajdować te dane, to archiwum w kwaterze głównej KGB, gdzie ciężko komukolwiek wejść, a co dopiero cokolwiek załatwić. By robota została wykonana dobrze, Adler postanawia zrobić ją sam z Bellem, co trochę nie do końca podoba się Hudsonowi, bo ekipa trochę nie ufa naszemu protagoniście, co jest trochę dziwne, ale no Adler dowodzi, więc skład pozostaje niezmienny. Tym, który ma chłopakom umożliwić wejście do bazy, ma być Belikow, zajmujący w KGB całkiem wysokie stanowisko i mający załatwić im kartę dostępu do bunkra. Sprawa jednak nie jest tak prosta, gdyż dowództwo zdaje sobie sprawę z posiadania kreta i nie zamierza nikomu nic ułatwiać. Gracz wciela się w rosyjskiego wojskowego i zmierza na specjalne spotkanie z sekretarzem generalnym ZSRR Michaiłem Gorbaczowem, postać historyczna, na którym zasiadają także inne rosyjskie szychy, w tym młody Imran Zachajew, dobrze znany fanom podserii Modern Warfare, znany fanom Black Opsów Lew Krawczenko i inne randomy. W trakcie rozmowy Belikow dowiaduje się, że na czas śledztwa kartę dostępu do bunkra zachowa jedynie generał Czarkow, a jemu i całej reszcie zostanie ona odebrana, co jeszcze bardziej utrudnia tą misję i powoduje, że najpierw bohater będzie musiał jakoś wykombinować, jak wpuścić chłopaków do archiwum. Przed graczem pojawia się mapka z możliwymi sposobami na wykonanie misji, takimi jak przerobienie w systemie innej karty na taką przyznającą dostęp, czy otrucie bądź doprowadzenie do śmierci generała Czarkowa. Nieważne jakim sposobem, ale ostatecznie Belikowi udaje się uzyskać kartę i idzie do podziemi, by wpuścić czekających tam na niego Adlera i Bella, którego w tym momencie przychodzi gracz. Po przebraniu w rosyjskie stroje Michaił pomaga im jeszcze przejść przez kontrolę bezpieczeństwa, bo z torbą pełną broni mogliby ich trochę nie wpuścić, i oddziela od nich, powierzając resztę misji w ich ręce. Potem jeszcze trochę krępująca rozmowa w windzie z samym Zachajewem i strzelanina w bunkrze. Jako że to siedziba KGB, to strzelanie jest dość duże, bo najpierw w drodze do skarbca, później broniąc komputera w trakcie zgrywania danych, a później jeszcze w kierunku windy, by jakoś uciec, ratując po drodze dupę Belikowi, na którym to miał zostać wykonany błyskawiczny wyrok za zdradę. A to jeszcze nie koniec, bo pozostaje jeszcze dostanie się na górę i wyjście z obstawionego i zamkniętego budynku. Na szczęście Belikow załatwia sobie i chłopakom heavy suity, dzięki którym ci niewrażliwi na kule i wyposażeni w automaty zaskakują ochronę i wydostają dzięki przybyłemu na miejsce Lazarowi. Wykradzione dane ujawniają jednego z amerykańskich fizyków jądrowych, który pracuje przy operacji Greenlight i który prawdopodobnie został przez Perseusza przebudzony.
W związku z tym CIA śledzi każdy ruch naukowca, co doprowadza ich do rządzonej przez Fidela Castro Kuby, skąd przerzucenie bomby do Stanów nie byłoby już takie trudne. Mając kolejny cel na horyzoncie, drużyna się zbiera i w praktycznie pełnym składzie desantuje w okolice kompleksu, w którym prawdopodobnie znajduje się bomba. Budynek jest najprawdopodobniej dawną szkołą lub uniwersytetem, w którym to bohaterowie dają przeciwnikom lekcje aż do znalezienia pokoju, w którym postrzelony naukowiec wyjawia im, iż Perseus nie chciał odpalić jednej bomby, tylko zmusił jego i jego zespół do odtwarzania kodów detonacji Greenlight, co daje mu możliwość odpalenia wszystkich głowic jednocześnie, wyparowując większość Europy za jednym zamachem, dalej mogąc wszystko zwalić na Stany Zjednoczone. Jako że z martwego już naukowca nic więcej nie da się wyciągnąć, a budynek zaczyna roić się od posiłków nieprzyjaciela, grupa szykuje się do ewakuacji drogą powietrzną poprzez Skyhooka, czyli jeśli dobrze rozumiem, to taki balon wypuszczony w górę, który jest zgarniany przez przelatujący sojuszniczy samolot wraz z podczepionymi do niego liną ludźmi. Jako że inni się już ewakuowali, to ze Skyhooka skorzystają tylko Bell, Lazar i Park, a właściwie tylko dwójka z nich, gdyż nadlatująca rakieta powala wszystkich na ziemię, a przypięty już do uprzęży protagonista będzie musiał wybrać jedną osobę, którą uratuje, drugą czeka śmierć, co będzie miało wpływ na zakończenie, ale o tym później. Misja kończy się fiaskiem, a drużyna Adlera pozostaje z ręką w nocniku. W trakcie przerywnika dowiadujemy się, że jedynym sposobem na powstrzymanie Perseusza jest odkrycie, skąd ten zamierza nadać sygnał aktywacji bomb oraz co ciekawe, że Bell może znać tą lokalizację, co zaczyna dawać do myślenia, że protagonista nie jest tym, za kogo sam się uważa. Zaczynamy misję, będąc ściągniętymi po ziemi przez Adlera, a potem przykuci do stołu. Park, mająca widoczne wyrzuty sumienia po tym, jak została uratowana przez bohatera, tłumaczy, że to, co zrobią, jest konieczne, bo życie straci znacznie więcej osób niż tylko Lazar. Adler nie wygląda, jakby był jakoś szczególnie poruszony i po otrzymaniu strzykawki samemu przeprowadza na protagoniście iniekcję przez oko do mózgu. Substancja szybko się rozprowadza, a otoczenie staje się coraz bardziej psychodeliczne. Dowódca oddziału nakazuje bohaterowi, by ten przypomniał sobie Wietnam, a reszta monitoruje jego wskaźniki życiowe, będąc na krawędzi śmierci. Adler jednak nie przerywa, a nakazuje skupienie, dzięki czemu bohater ponownie przeżywa nieznaną nam dotąd historię w Wietnamie raz za razem. Bell, wiedzony wskazówkami dowódcy, walczy z Wietnamczykami, przedziera się przez dżunglę, walczy w podziemnych jaskiniach i wioskach i w kółko i w kółko przechodząc przez tą samą ścieżkę, lecz w coraz bardziej zmieniającym się otoczeniu. Drogi, którymi podąża protagonista, niejednokrotnie się rozwidlają i to od niego zależy, czy pójdzie tam, gdzie chce Adler, czy tam, gdzie chce on sam, co może kończyć się jeszcze bardziej odjechanymi wizjami, jak na przykład walka z niekończącymi się zombiakami w totalnej ciemności. Jednak za każdym razem, gdy gracz dociera do końca mapy, przed oczami pokazują mu się czerwone drzwi prowadzące do bunkra, a za nimi coraz więcej informacji i wspomnień, w tym te ze spotkania z Perseuszem, po czym restart wśród przeklinającego Adlera i scenariusz od nowa, lecz z trochę zmienionym otoczeniem.
Za ostatnim podejściem sugestie drużyny są tak mocne, że czerwone drzwi dosłownie spadają z nieba przed bohaterem, tak długo aż ten ich nie otworzy, by w końcu to zrobić i odblokować wspomnienie, jak siedzi wśród zaufanych ludzi Perseusza i nim samym, który wspomina o całym planie dotyczącym kodów atomowych oraz wspomina miejsce ich detonacji, którym jest Sołowiecki w monastyrze sołowieckim. Wspomnienie się kończy, lecz nim bohater się budzi, ma jeszcze jeden przebłysk, jak to Adler znajduje go leżącego wraz z martwym kierowcą w jeepie na lotnisku, a potem gdy wraz z Park stoją nad nim w sali operacyjnej, stwierdzając, że szybko się goi, ale wypranie mu pamięci będzie znacznie bardziej skomplikowanym procesem. Tak jest. Mamy i wątek wypranego mózgu, lecz tym razem twórcy zostawili już biednego Masona w spokoju. Bohater budzi się dalej przywiązany do stołu, gdzie Adler nalega, by ten wyjawił, gdzie jest Perseusz, lecz nim Bell to wyjawia, całkiem słusznie pyta, co mu zrobili, bądź jej, bo w sumie nie wiem, czy to błędy w dubbingu, ale postaciom trochę mieszają się zaimki. Park wyjaśnia, że znaleźli protagonistę na lotnisku w Turcji, będącego postrzelonego przez Arasza Kadivara, co w pierwszej misji w kampanii mogliśmy obserwować oczami Masona. Kolejne wspomnienia nachodzące głowę bohatera potwierdzają, że Kadivar zazdrosny o pozycję Bella postanowił go zlikwidować, a teczka, którą ponoć Bell znalazł z chłopakami w Wietnamie, tak naprawdę leżała wraz z Bellem w jeepie, ale no chłopaki nie mogli mu tego powiedzieć, więc stworzyli tu całą historię o Wietnamie, by protagonista nie zaczął mieć podejrzeń, ale i by stworzyć więź, dzięki której drużyna wyda się mu trochę bardziej godna zaufania. Koniec końców Adler przyznaje się, że to, co zrobili, było krzywdzące i złe, ale po drugiej stronie szali są miliony ludzi, którzy zginą, jeśli Perseuszowi się powiedzie. Po raz ostatni pyta protagonistę, gdzie jest Perseusz, a bohater staje przed wyborem, czy powiedzieć prawdę i opowiedzieć się po stronie USA, czy skłamać i stanąć po stronie Perseusza, bo tak, możemy też pozostać tymi złymi. Niezależnie od dokonanego wyboru, Adler nam uwierzy i uwalnia, pomagając wstać i mówiąc, że Bell jest jednym z nich, przygotowuje atak na wybrany przez nas cel. Jeśli skłamaliśmy, to dalej mamy dwie opcje. Pierwszą jest po prostu udanie się do kompleksu radarowego w Dudze na Ukrainie, gdzie okaże się, iż miejsce jest puste, Adler nas zabije, a Perseusz zdetonuje atomówki. Drugą, ciekawszą opcją jest odblokowanie tajnego pokoju w bazie, gdzie przy pomocy znalezionego tam telefonu bohater może poinformować Perseusza o miejscu zasadzki. Wtedy, gdy drużyna domyśli się, będąc w Dudze, że Bell ich zdradził, to przed śmiercią uratują go sowieccy żołnierze, z którymi później bohater po kolei będzie zabijał każdego z członków grupy, w tym również Masona i Woodsa, kończąc na Adlerze, który na skraju śmierci, prosząc o podanie zapalniczki, będzie jeszcze próbował zabić bohatera, lecz nieskutecznie. Wówczas sam Perseusz pomoże bohaterowi i podając urządzenie pozwoli Bellowi samemu odpalić głowice, które wybuchną, doprowadzając plan do końca i przygotowując świat na nowe czasy, w których zdyskredytowane Stany Zjednoczone będą wrogiem numer jeden, a Rosja będzie przewodzić całej reszcie świata. Nie zapominajmy jednak też o zakończeniu dobrym z perspektywy świata. Bohater ujawnia Adlerowi, że Perseusz jest Sołowieckim, razem przygotowują atak i przy wsparciu maszyn załatwionych przez Belikowa oraz amerykańskich rakiet wjeżdżają na pełnej w zabudowania wroga, po czym niszczą rosyjskie działka, umożliwiając lotnictwu przeprowadzenie nalotu. Jeden z wybuchów pozbawia bohatera przytomności, podkręcając nasz licznik zemdleń do 4 i odpalając pierwsze podsumowanie.
Tym razem bomby nie wybuchają, lecz sam Perseusz dalej nie zostaje schwytany. Władze Rosji, będące wyraźnie zdziwione tym incydentem, nawet nie reagują, na co potwierdza, iż nie wiedziały o planach wrogiego agenta. Chwilę później, dalej w Sołowieckim, Adler podnosi Bella z ziemi i odpala się drugie podsumowanie, tym razem podjętych przez nas wyborów. Jeśli nie zrzuciliśmy Kasima Javadiego z dachu, to ten pracując dla CIA zostaje szefem siatki pracującej na Bliskim Wschodzie, co daje USA znacznie lepsze informacje na temat ruchów w tym obszarze świata. Zabicie Wołkowa ułatwiło zniszczenie sowieckiej siatki przemytów broni, co jest kolejnym ciosem dla Rosji. W zależności od tego, kogo uratowaliśmy, Park bądź Lazara, to ta osoba żyje, XD. No i tam awansik jakiś czy coś. No i teraz misje dodatkowe. Całe dwie. Są to kolejne dwie misje, których wykonanie sprawia, że siatki sowieckie w Stanach Zjednoczonych bądź Europie zostają osłabione albo nie. Jednak by je wykonać, potrzebne były specjalne przedmioty zbierane w poszczególnych misjach kampanii, dzięki których mogliśmy pobawić się w szpiegów i na przykład odszyfrować tajny kod, dzięki któremu dana misja będzie dostępna. Same misje to trochę strzelanie, a i zabicie wrogich agentów, do tego dość krótkie. Pozostaje kwestia Bella. Co się dzieje z nim bądź nią po zakończeniu kampanii? Adler zabiera go na jakieś znajdujące się nad morzem klify i gada o wyższym dobru i dziękuje za pomoc, mówiąc, że potrafi poświęcić się dla sprawy. To mówiąc, odwraca się plecami, prosi o jeszcze jedno poświęcenie, po czym wraz z bohaterem obydwoje wyciągają pistolety i pada strzał. Nie wiadomo, jak dalej się to kończy, gdyż nie ma informacji o Bellu. Gdy poszuka się trochę na internecie, da się znaleźć, że kanonicznie Adler ten pojedynek przeżył, lecz o Bellu no nic nie wiadomo, co świadczy, że mógł zginąć albo nie. Nie mam pojęcia, czemu Adler postanowił go zabić, poza tym, że może bałby się, że Bell stanie się kiedyś zły, ale no nie wiem. Kończąc, strzelanie w tej grze jest super przyjemne, bardzo polecam. Fabuła trochę dziurawa, ale ciekawa. Kampania główna licząca tylko 11 misji to krótki żart, ale fajnie mi się ogrywało, polecam. No i życzę miłej reszty dnia bądź nocy. Nara!